Witam na moim kanale. Co dziś będziemy robić? Programowanie transpondera do immobox. Może z immobox. O. Mamy tutaj taki pojazd Skoda Felicia. Skoda. Gdzie jest Skoda? Tu jest. Jeden typ immobox jest tylko i on, zobaczcie, występuje Volkswagen Caddy, Golf 3, Passat 3, Polo, Sharan, Transporter, Vento, Arosa, Alhambra, Cordoba, Inca, Toledo, Galaxy. To jest w wielu autach ten immobox. Tutaj macie już procesor Motorola wylutowany. Tak. Immoboxik tak wygląda. Siemensik 5WK4. Zworeczka tutaj na VPP i może pokażę HC05B. To jest taki typ procesora. Tutaj macie w programie też informacje. 05B6. Otwieramy i wybieramy sobie układ. Zobaczcie, jest HC05, B4, B6 był, tak? Wybieramy ten, podajemy bot mode, bot i nie widzicie, nie znajduje. Wybieramy ponownie układ WDT, B6, WDT, ten. Cyk, bot. OK, odczytaj. Przeczytał. Numer nadwozia tutaj macie. WV Z3 Z. Takie pierdolety. Mało to istotne jest. Zapiszemy.
Felicia Immobox. Mamy odczytany procesor Motorolkę Secured. Tutaj widzicie adapter MC68 HC05. HC05 macie tutaj. HC05B i HC705B. Dla tych dwóch typów procesorów jest ten adapter. To mamy zapisane, otwieramy program, ładujemy dane. Felicia było zapisane, immobox. Otwórz. Teraz musimy uruchomić sobie ZBull. Niestety muszę przełożyć kable, bo mam uszkodzony tam jeden port i nie czyta mi urządzeń. Sprzęt startuje. Dobra, musimy się połączyć z tym gruzem archaicznym. Mam problem czasami z tym urządzeniem, bo jak stoi w zimnym, to nie chce mi się. Tutaj musi być informacja, bo jak nie ma, to nic nie zrobimy. 14.com, device info, dawaj gościu. O, widzicie, wstał. Wstał jak Feniks z popiołu. Dobra, otwieramy Felicia Immobox, otwórz. Transponder Programming. Tu mamy T5. Mam tutaj pestkę T5. Tylko są różne typy tych wynalazków, ale chyba będzie dobry. T5. Wybieramy OK. Wczytywanie. Successful. Wow, poszło z bomby. <laughs> Udało się. Mamy, widzicie, teraz zmienił dane T5.
Typ 33 WAK WR Writing. I tutaj mamy już kod cały transpondera. Możemy odczytać sobie. Zgadza się, poszło. Klucz mamy zrobiony. I teraz co trzeba będzie zrobić? Trzeba wymontować ten adapter śmieszny, wyciągnąć procesor Motorola i przylutować go tam do tej płyty Immoboxa. Zrobić to z należytą starannością, bo auto nie odpali, tak? I trzeba się do tego troszeczkę przyłożyć. Ale pestkę mamy zaprogramowaną, transponder. To jest taki o budowie krzemianowej. Jest gotowy do odpalenia. Tutaj nie trzeba zapisywać tego transpondera do tego transpondera, tak, w pozycję tutaj do Immoboxa, bo to nie jest BMW. On tylko potrzebuje odczytać, tak, i to nam wystarcza. Informacja sczytana i programujemy klucz transponder do auta, żeby odpaliło. To są stare sterowniki i nieraz jest problem z IMO off, nie działają procedury. Dlatego takie rzeczy się robi jeszcze, niestety, bo auto jest unieruchomione. To wszystko na dziś. Dzięki za uwagę i pozdrawiam. Cześć.